Twoje dziecko jest w położeniu miednicowym i zastanawiasz się, co można zrobić, żeby obróciło się główką do dołu? Oto cztery wskazówki. Pierwsza. Przywrócenie równowagi w ciele, czyli zmniejszenie asymetrii, wyrównanie napięć w tkankach i danie dziecku jasnej orientacji w przestrzeni. Dwa. Złagodzenie kompresji i uwolnienie napięcia w tkankach, czyli nawet równo napięte mięśnie czy więzadła nie powinny być nadmiernie napięte. Umożliwi to ustawienie miednicy w pozycję neutralną. Trzy. Wprowadź ruch do swojego życia, wprowadź ruch do swojego ciała i do swojej codzienności, czyli ruchem tworzymy przestrzeń, aby dziecko mogło się obrócić. I cztery. To zaprzestanie robienia rzeczy, które utrudniają dziecku obrót, na przykład nadmiernie usztywnione ciało, pozycja zgarbiona, długie siedzenie, asymetryczne pozycje, czyli praca nad nawykami, które wspierają nasze ciało. Cały odcinek o położeniu miednicowym, wersja teoretyczna jest już dostępny na moim kanale na YouTubie. Serdecznie Cię na niego zapraszam.